W podcaście Ośrodka Studiów Wschodnich wita Państwa bardzo serdecznie Andrzej Kohut. Sytuacja polityczna w Niemczech właśnie stała się jeszcze bardziej skomplikowana, a wszystko za sprawą Sahry Wagenknecht, popularnej polityczki, która postanowiła opuścić szeregi lewicowego Die Linke i spróbować własnych sił w tworzeniu nowego ugrupowania. Co to oznacza dla skrajnej lewicy? Jak może na tym skorzystać radykalna prawica spod znaku A F D? Jakie są szanse na polityczny sukces Wagenknecht i czy z tych zmian na niemieckiej scenie politycznej cieszy się Władimir Putin? O tym wszystkim opowie Kamil Frymark, analityk Ośrodka Studiów Wschodnich. Witam cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
To jest podcast Ośrodka Studiów Wschodnich.
Kim właściwie jest Sahra Wagenknecht? Bo mam poczucie, że dla ludzi, którzy nie zajmują się bliżej niemiecką polityką wewnętrzną, jest to nazwisko dosyć nowe, dosyć nieznane, gdy tymczasem dla Niemców to jest nazwisko znane od lat.
Tak, zdecydowanie na niemieckiej scenie politycznej jest to poza być może Angelą Merkel najbardziej rozpoznawalna niemiecka polityk, która jest obecna w tej niemieckiej polityce wewnętrznej od wielu lat. Ona w ogóle wywodzi się ze wschodnich Niemiec. To w ogóle jest trochę podobnie jak kanclerz Merkel, ale dla Niemiec raczej nie taki jednoznaczny rys biograficzny, jeżeli chodzi o czołowych niemieckich polityków. Wagenknecht urodziła się w Turyngii, w Jenie. I co ciekawe, o jej poglądach mocno lewicujących na początku lat dziewięćdziesiątych jeszcze, również później można powiedzieć komunizujących. On
No właśnie, bo ona należała do organizacji komunistycznych, nie tylko lewicowych, ale właśnie tak, no tutaj ten rys wschodnio-niemiecki wydaje się wyjątkowo silny.
Tak, to były też organizacje obserwowane przez niemiecki kontrwywiad, co pokazuje jakby, że w tym spektrum wewnątrzpolitycznej debaty ona była w tej lewicowej skrajności od samego początku, a najbardziej świadczy o tym wstąpienie do niemieckiej Partii Jedności Niemiec, czyli tej komunistycznej partii w ówczesnej N R D w osiemdziesiątym dziewiątym roku, czyli w zasadzie w całkowitym momencie rozpadu tego systemu. Ona wstępuje do tej partii, później to tłumaczyła tym, że właśnie chciała być postrzegana jako nonkonformistka, jako osoba, która nie idzie z prądem i stawia sobie ambitne cele.
Tak, no ktoś, kto wstępuje do partii komunistycznej w momencie, kiedy systemy komunistyczne w całej Europie Środkowo-Wschodniej się sypią, na pewno ma w sobie pewien rys nonkonformizmu.
Zdecydowanie. I ta taka dusza osoby, która stawia bardzo wyraziście większość spraw politycznych, postulatów, towarzyszy jej do teraz i swoją taką bardzo poważną karierę polityczną rozpoczęła w dwa tysiące czwartym roku od udziału czy wejścia do Parlamentu Europejskiego, gdzie zasiadała do jedną kadencję od dwa tysiące dziewiątego roku i później była już obecna w niemieckim Bundestagu i tam w zasadzie dość szybko stała się jedną z czołowych polityczek lewicy, do tego stopnia, że w zasadzie najbardziej znana jest ze współprzewodniczenia tej frakcji lewicy, czyli koła parlamentarnego, klubu parlamentarnego w Bundestagu i tam właśnie budowała swoją pozycję.
Ale pojawił się u niej nowy pomysł na budowanie swojej przyszłości politycznej. Dlaczego? Co stało się przyczyną rozpadu czy rozejścia się dróg Sahry Wagenknecht i właśnie Die Linke?
Jeszcze zanim o tym powiemy, może warto wrócić do dwóch kwestii biograficznych, które są dla niej bardzo ważne i w zasadzie prowadzą nas do tego, dlaczego to od niej wyszedł ten impuls do rozłamu w partii. Po pierwsze, Wagenknecht prywatnie związana jest z innym rozłamowcem znanym z niemieckiej polityki, czyli Oskarem Lafontainem, który jest, to był bardzo prominentny w latach dziewięćdziesiątych i wcześniej polityk S P D i jako sprzeciw wobec polityki Gerharda Schrödera w latach zamierzchłych, latach dziewięćdziesiątych, wyciągnął część ugrupowania S P D i na jego bazie stworzył nową partię, która później połączyła się z taką postkomunistyczną partią, tworząc razem Die Linke w dwa tysiące siódmym roku. I to jest ta jedna część uzupełnienia biografii Wagenknecht, która, której mężem jest właśnie Oskar Lafontaine, a druga to fakt, że Wagenknecht jest szalenie sprawną osobą, jeżeli chodzi o występowanie w, we wszelkich programach publicystycznych. Bardzo dobrze potrafi prezentować swoje myśli, bardzo trafia.
Sprzedaje dużo książek.
Sprzedaje, tak, jest właśnie autorką bestsellerów. Ostatnia jej książka z dwa tysiące pierwszego roku sprzedała się w jakiejś zupełnie wykraczających poza dotychczasową skalę książka. Zdaje się, zarobiła na niej siedemset tysięcy euro, co na tej skali autorów niemieckich, jeżeli chodzi o polityków, ustawiają całkowicie na czele tej stawki. I to wszystko pokazuje, że to nie jest osoba jakiś, ktoś, kogo Niemcy by właśnie nie znali. I ona na tym całkowicie buduje. Już sama nazwa tego nowego ugrupowania, które ma zamiar założyć, na razie jest to samo stowarzyszenie, ale od stycznia ma być to również zarejestrowana, zarejestrowana partia polityczna, nosi nazwę Stowarzyszenie Sahry Wagenknecht na rzecz rozsądku i sprawiedliwości. Ta druga część jest, powiedzmy, takim ogólnym dodatkiem do pierwszej nazwy, a fakt, że w jej, w nazwie tego stowarzyszenia jest imię i nazwisko jej twórczyni tak naprawdę, no pokazuje zarówno ambicje, jak i, jak i wpływ samej Wagenknecht na rozwój wypadków, jeżeli chodzi o tę partię i stowarzyszenie.
Bo to nie jest typowy zabieg dla niemieckiej sceny politycznej. Oczywiście znamy ten fenomen z innych krajów, gdzie nowe ugrupowania są często wiązane z nazwiskiem znanego polityka po to, by nadać im rozgłos w tej właśnie fazie powstawania. Ale kiedy przyjrzymy się niemieckiej scenie politycznej dzisiaj, to takich personalnych projektów bardzo ściśle związanych z przewodniczącym danego ugrupowania nie widać.
Rzeczywiście, raczej jest to budowane za każdym razem na programie, na ścieraniu się różnych wizji rozwoju Niemiec, też samej partii. Natomiast tutaj ten rys osobowościowy i położenie nacisku na personalia było no, podstawą jakby założenia tego stowarzyszenia czy też partii, ale także było zarzewiem konfliktu w łonie Die Linke, która była matecznikiem przecież Wagenknecht. Ale od pewnego czasu, od wielu lat tak naprawdę, ona była głęboko skonfliktowana. Raz partia wewnętrznie, w ogóle Die Linke, tam są bardzo różne nurty programowe i konflikty osobowościowe, ale uosobieniem najpoważniejszego kryzysu, również tych osobowościowych takich sporów, była właśnie Wagenknecht, która od lat postulowała zmianę polityki programowej przede wszystkim, jeżeli chodzi o, o Die Linke. Diagnoza Wagenknecht polegała na tym, że mówiła, iż Die Linke bardzo radykalnie się zmienia. Z partii, która jeszcze w dwa tysiące siódmym roku, czyli na początku swojej działalności, odwoływała się do ochrony osób najsłabszych, zarówno materialnie, jak i też osób wykluczonych z niemieckiego społeczeństwa, stawała się stopniowo, znaczy przekształcała się w partię, która była wybierana głównie przez osoby dobrze wykształcone, z większych ośrodków czy dużych ośrodków miejskich, przede wszystkim uniwersyteckich, również zamożnych i takich, które na piedestale swojego programu kładą ochronę wartości. I to zdaniem Wagenknecht po pierwsze powodowało, że duża część osób przestała wybierać Die Linke. No i oczywiście to pokazują sondaże, gdzie ta partia w kolejnych wyborach, zarówno na szczeblu federalnym, jak i tym landowym, traciła swoje poparcie. A z drugiej strony Wagenknecht podkreślała, że na bazie sprzeciwu wobec takiej polityki wzrasta poparcie dla A F D. Polityka nie lubi próżni, w związku z tym to przekierowanie się, zwłaszcza w landach wschodnich, no, było tutaj dość wyraźne. <laughs> Żeby dodać jeszcze pikanterii całej opowieści, należy podkreślić, że Wagenknecht jest szczególnie popularna właśnie w landach wschodnich. W związku z tym tamta rywalizacja pomiędzy nią a, A F D będzie bardzo silna i bardzo interesująca.
Do tych łączników pomiędzy Sahrą Wagenknecht a A F D jeszcze w tej rozmowie wrócimy, ale chciałem cię zapytać najpierw o sytuację samego Die Linke. Co ta secesja oznacza dla samej partii, która, jak wspominałeś, nie wygląda dobrze ani w sondażach, ani w kolejnych wyborach. Ona balansuje albo lekko ponad progiem, albo wręcz pod progiem. To, że w tej chwili ma posłów w Bundestagu, jest właściwie tylko i wyłącznie zasługą skomplikowanego niemieckiego systemu wyborczego.
Tak, rzeczywiście to podkreślają politycy Die Linke, mówiąc do Wagenknecht, dobrze, odchodzisz z naszej partii, to złóż swój mandat poselski, bo w związku z tym my uratujemy swój klub w Bundestagu, a ty będziesz sobie tworzyła swoją historię gdzieś obok. Wagenknecht oraz inne osoby, które z partii Die Linke odchodzą, między innymi była przewodnicząca do października Amira Mohamed Ali, która była właśnie związana ideologicznie i osobowościowo z Wagenknecht, odchodzi z tej partii i te wszystkie, to jest około dziesięć osób w tej chwili na trzydzieści osiem, które tworzą klub Die Linke w Bundestagu, one odchodzą. To oznacza dla tego ugrupowania, że przestaje być e, nagle klubem e, parlamentarnym i traci szereg e, przywilejów z tym związanych. Przede wszystkim są to kwestie finansowe, również na pracowników, e, których ta partia może zatrudnić w ramach prowadzenia klubu parlamentarnego, ale także jedno z ważniejszych takich cech klubu, czyli długość czasu, którym dysponuje w debatach plenarnych. Bez tego trudno się przebić partii politycznej ze swoim przekazem i w związku z tym dla Die Linke jest to bardzo ważne. W tej chwili status quo tak naprawdę zakłada, że do stycznia, czyli do formalnego powołania nowej partii, klub będzie liczył te trzydzieści osiem osób, dlatego że dla obu stron jest to korzystne. Zarówno Die Linke jako partia no nie chce się pozbywać tych kilku deputowanych i korzystać z tego prawa zarówno do wydawania większych środków finansowych, jak i do czasu. No i oczywiście dla tych rozłamowców, którzy będą tworzyli przyszłą partię Wagenknecht, jest to korzystne, bo oni mogą korzystać z tych zasobów, które daje Bundestag do zakładania i tworzenia już nowej działalności. Natomiast patrząc troszkę szerzej, jeżeli spojrzymy na Die Linke, to jest to partia, która od dłuższego czasu znajduje się w kryzysie i wybory do Bundestagu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pokazały tutaj, jak głęboki jest to kryzys tej partii. Partia de facto nie weszła, do, nie powinna wejść do parlamentu, o tak może ujmijmy ten temat. Uzyskała trochę ponad cztery procent głosów. Przy pięcioprocentowym progu wyborczym, no oczywiście nie miałaby szans. Natomiast specyfiką niemieckiego systemu wyborczego jest fakt, że do Bundestagu dostają się wszystkie ugrupowania, które wywalczyły przynajmniej trzy mandaty bezpośrednie. To jest w takim skomplikowanym niemieckim systemie gwarancja tego, że również mała partia, nawet bez szerokiego poparcia społecznego, ale z wyrazistymi postaciami może być reprezentowana.
Bo niemiecki system łączy zarówno takie wybory w okręgach jednomandatowych, jak i proporcjonalne.
Dokładnie tak. I właśnie trzy osoby z ugrupowania Die Linke zagwarantowały de facto udział tej partii w Bundestagu, co później przełożyło się na te trzydzieści osiem mandatów. Natomiast kolejne wybory landowe, bo w Niemczech w zasadzie cały czas trwa permanentna kampania wyborcza. To jest kolejna specyfika tego systemu wyborczego. Ona weryfikuje te wyniki do Bundestagu, bo co chwilę możemy konfrontować te wyniki z takim bieżącym poparciem. I dwa ostatnie elekcje, które się odbyły, to były wybory do Landtagu Hesji i Bawarii. No oczywiście w Bawarii akurat Die Linke nigdy nie była jakąś potęgą i tam nie, nie osiągnęła nawet dwóch.
Bo to land wyjątkowo konserwatywny.
Tak, zawsze C S U od, od pięćdziesiątego siódmego roku tam sprawuje władzę i, i tam nie było wysokich oczekiwań oczywiście. Natomiast Hesja to jest zupełnie inny przypadek, dlatego że jest to land, w którym Die Linke było reprezentowane w tamtejszym parlamencie. Co więcej, z tego silnego niemieckiego landu wywodzi się jedna z współprzewodniczących tego ugrupowania, Wissler, co dawało szansę, że jednak Die Linke będzie tam, odniesie jakiś, może nie sukces, natomiast przekroczy tę barierę pięcioprocentowego progu. To się nie udało. trzy procent było oczywiście rozczarowaniem i za mało na wejście do Landtagu i to po raz kolejny wzmogło taką falę pytań o to, w jakim, w jakiej sytuacji jest to ugrupowanie.
Czy to już jest koniec Die Linke?
Czy to już jest koniec Die Linke i co dalej ewentualnie? Jeżeli mielibyśmy się pokusić o takie prognozy, to ten ruch Wagenknecht o wyjściu z Die Linke wraz z częścią deputowanych, on w dużym stopniu, po pierwsze, kadencja Bundestagu będzie trwała jeszcze około dwóch lat. W związku z tym na te dwa następne lata w zasadzie kończy w ogóle obecność Die Linke w Bundestagu w formie, której do tej pory znaliśmy, czyli w postaci klubu parlamentarnego. Natomiast jeżeli chodzi o całą partię, to tutaj kwestia jest bardziej skomplikowana, dlatego że Die Linke nadal jest stosunkowo silna w niektórych landach i to pozwoli tej partii utrzymać się prawdopodobnie regionalnie, punktowo, między innymi w Berlinie czy w Bremie, natomiast, czy w Turyngii, w której rządzi cały czas, ale to jest specyfika tego jednego landu i wynika raczej z osobowości lidera tej partii w tym regionie, Bodo Ramelowa, który jest złośliwi w tej partii śmieją się, że jest bardziej socjaldemokratą niż takim prawdziwym członkiem Die Linke. Nie zmienia to faktu, że jest to jedyny land, w której Die Linke rządzi mając premiera. I to zapewni tej partii jeszcze takie wydłużone przetrwanie. Natomiast bardzo duży znak zapytania jawi się w perspektywie wyborów w dwa tysiące dwudziestym piątym. To jest ta perspektywa, czy, czy przyszłe wybory federalne, dlatego że no to już będzie wymagało wewnętrznej odnowy tak naprawdę tego ugrupowania i część polityków, ale też działaczy niższego szczebla Die Linke widzi w tym odejściu Sahry Wagenknecht z tego ugrupowania szansę na to, że w końcu zakończą się te spory wewnętrzne, partia skoncentruje się na kwestiach programowych i na takim ofensywie, jeżeli chodzi o szukanie swoich szans już w nadchodzących wyborach do Parlamentu Europejskiego.
Te perspektywy sukcesu przed Sahrą Wagenknecht rysują się dosyć wyraźnie. Pytanie, na ile one są realne. Natomiast pojawiły się właśnie badania sondażowe, czy jedynie pewne prognozy mówiące o tym, jak wysoko może się znajdować sufit dla tego nowego ugrupowania i są one dosyć imponujące.
Tak, mówimy tutaj o e, takich wstępnych na razie e, badaniach opinii publicznej, które sugerują, że jest miejsce po pierwsze dla tej partii na niemieckim spektrum politycznym i tutaj szacunki mówią od dwudziestu do trzydziestu procent osób, które w ogóle mogą sobie wyobrazić głosowanie na tej partii. To jest ważne to zastrzeżenie, dlatego że dla każdej z partii politycznych ta perspektywa osób, które teoretycznie mogą sobie wyobrazić głosowanie na taką partię, jest znacznie wyższa niż realne jej poparcie. Natomiast pojawiły się również pierwsze badania y, zakładające w pytaniach oddanie głosu na tę konkretną partię. I to było kilkanaście procent głosów, co na fakt, że jest to part- że tak naprawdę to jeszcze nie jest partia, stowarzyszenie, ale będące na niemieckiej scenie politycznej no, w zasadzie kilka dni, tygodni, to to poparcie jest duże i to, to
Co wynika z osobistej popularności wspomnianej Wagenknecht.
tak, i to jest ogólnofederalne. Jeżeli prześledzilibyśmy poparcie w poszczególnych landach i nałożyli na to kalendarz wyborczy, który nam się rysuje w przyszłym roku, no to wygląda to już dla tej partii jeszcze bardziej obiecująco. Przede wszystkim mamy na początku wybory do Parlamentu Europejskiego, to jest czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i nie obo-, brak progu wyborczego. A to spowoduje, że w zasadzie jeżeli zostaną dopięte wszelkie formalności, co nie jest taką oczywistością w przypadku Sahry Wagenknecht i, i jej poprzednich inicjatyw. Jeżeli one zostaną dopracowane i ta partia stanie do tych wyborów, to jest duża szansa, że odegra w nich ważną rolę. Później mamy wybory w zasadzie najważniejsze w przyszłym roku, jeżeli chodzi o niemiecką wewnętrzną scenę polityczną, czyli trzy wybory we wschodnich landach, w Turyngii, w Brandenburgii i Saksonii. I we wszystkich z tych landów ta nowa inicjatywa Wagenknecht będzie się prawdopodobnie cieszyła dużym poparciem. Były dotąd przeprowadzane jedne badania sondażowe w lipcu, jeżeli dobrze pamiętam, w Turyngii właśnie, które pokazywały, że ta partia może liczyć nawet na dwadzieścia pięć, dwudziestopięcioprocentowe poparcie. No to byłby bardzo wysoki wynik. Przy założeniu w ogóle specyfiki znowu landowej Turyngii, tam we wszystkich w ogóle landach wschodnich dominuje, czy prowadzi w sondażach A F D. Powyżej trzydziestu procent poparcia ta partia tam uzyskuje i należy się spodziewać, że ma dobre szanse, żeby te wybory wygrać w tych landach. A w Turyngii dodatkowo przy pojawieniu się tej partii Wagenknecht, oczywiście poparcie dla A F D spadłoby częściowo, no bo Wagenknecht odebrałaby część elektoratu tego, temu ugrupowaniu, ale nadal poparcie dla A F D sięgałoby około dwudziestu do dwudziestu dwóch procent, co z kolei prowadzi nas do pytania, czy te partie nie mogłyby zawiązać razem koalicji.
Co wydaje się mocno egzotyczne, kiedy przypomnimy sobie, że Sahra Wagenknecht jest reprezentantką radykalnej lewicy, nawet komunizującej lewicy kiedyś w przeszłości, a A F D jest raczej uznawane za niemiecką radykalną prawicę.
E, tak, ale w polityce nie ma rzeczy niemożliwych, w związku z tym e, takiego scenariusza e, nie można wykluczyć. Co więcej, przede wszystkim po stronie A F D jest to scenariusz jak najbardziej e, pożądany, można nawet powiedzieć. Tu scenariuszem należy dodać, że Wagenknecht w oficjalnych swoich dotychczasowych wypowiedziach e, Odżegnuje się od tej e, współpracy, mówiąc, że ona nie ma zamiaru wzmacniać A F D, e, że to nie jest jej cel, ale to są na tyle szerokie sformułowania, że na tej podstawie mówić, że do tej współpracy nie dojdzie, to byłoby zbyt wiele.
Bo jest trochę tak, że A F D jest poza politycznym mainstreamem w Niemczech, jest partią de facto izolowaną, a radykalna lewica również znajduje się poza tym mainstreamem politycznym, czyli może być tak, że w tych wschodnich landach te dwie partie podadzą sobie rękę po to, żeby stworzyć nowy mainstream?
Nie musi być to formalna koalicja. Znaczy, można sobie wyobrazić y, współpracę w konkretnych sektorach i takich pól y, kooperacji jest naprawdę sporo pomiędzy y, A F D a, tę, a tą nową y, formacją. Od polityki y, klimatycznej i energetycznej, które obie partie uważają, że cele stawiane sobie przez niemiecką y, klasę polityczną, w zasadzie przez wszystkie partie polityczne, mówiące o tym, że za około dwudziestu lat, dwadzieścia pięć, Niemcy powinny być państwem neutralnym energetycznie, odrzucającym możliwość korzystania z energii atomowej, to w ogóle są jakieś bzdury, do których nie należy się przywiązywać. To jest stanowisko A F D, ale również Wagenknecht. Kolejną rzeczą to jest, to są kwestie migracyjne. To jest temat, który w nadchodzących wyborach, zarówno tych do Parlamentu Europejskiego, jak i, a może nawet zwłaszcza w wyborach we wschodnich landach, będzie dominującym tematem wszelkich programów politycznych i debat, dlatego że Niemcy borykają się z kolejną odsłoną tego kryzysu migracyjnego. I jeżeli weźmiemy pod uwagę, że w tym roku zarejestrowano ponad dwieście trzydzieści tysięcy wniosków o azyl plus taką bieżącą, bieżące trudności wynikające z obecności ponad osiemset tysięcy Ukraińców w Niemczech, to jest to paliwo wyborcze, z którego korzysta zarówno A F D, jak i ta nowa partia, dążąc do bardzo radykalnego ograniczenia migracji przez twarde kontrole na granicach, przez przys- hasło przyspieszenia deportacji, przy czym to jest bardzo trudne do takiego szybkiego przeprowadzenia, ale dobrze się sprzedaje i szeregu takich metod, które, nie wiem, w wprowadzeniu na przykład obowiązkowych kart płatniczych dla uchodźców zamiast wydawania im środków w pieniądzach. I to wszystko ma doprowadzić do zwiększenia poparcia dla tych partii. Kolejnym obszarem współpracy mogłaby być polityka zagraniczna i tutaj dwa takie dominujące kierunki tej polityki się rysują. No przede wszystkim jest to prorosyjskość obu formacji. I to jest bardzo ważne również z polskiego punktu widzenia punkt obu tych ugrupowań. A F D nigdy tego nie kryła, zarówno przed pełnoskalową inwazją Rosji na Ukrainę, jak i później, że należy ograniczyć wsparcie dla Ukrainy, a poszukiwać współpracy jak najbliższej z Rosją, również w tym wymiarze surowcowym na przykład, czyli Nord Stream dwa, aby jak najszybciej go przywrócić. I tutaj jakie stanowisko jest Sahry Wagenknecht, oddaje je, jej odpowiedź na pytanie jednego z dziennikarzy z Deutsche Zeitung, który ją zapytał, jeżeli doszłaby pani gdzieś do władzy, jaka byłaby pierwsza pani decyzja? No ona powiedziała, że pierwszą w ogóle byłoby przywrócenie właśnie Nord Streamu. To pokazuje, jakie ma nastawienie i priorytety. I w związku z tym tutaj z A F D byłoby jej bardzo po drodze. Kolejna rzecz to jest antyamerykanizm. To są też te elementy, które tę partię, te partie bardzo łączą. I na przykład ograniczenie wydatków na zbrojenia. To jest element, zwłaszcza po stronie Wagenknecht, który jest silnie obecny w jej retoryce. Można też przypomnieć, że ona na początku tego roku była inicjatorką takiego apelu o właśnie ograniczenie dostaw uzbrojenia, czy zastopowanie tego, tego przekazywania uzbrojenia dla Ukrainy. I to był bardzo cieszący się dużym poparciem apel. Podpisało go w internecie ponad dziewięćset tysięcy osób. I ona też na bazie tego typu wydarzeń starała się budować atmosferę właśnie dystansu do Die Linke, do partii, które są reprezentowane dotychczas w niemieckim parlamencie i budowała taką konstrukcję, że potrzebna jest jakaś nowa formacja w niemieckim parlamencie, która wypełniłaby tę lukę w, w niemieckiej polityce.
Kamil Frymark, analityk Ośrodka Studiów Wschodnich. Dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę.
Dziękuję.
Państwa zachęcam jak zwykle do sprawdzenia naszej strony internetowej, gdzie wiele nowych komentarzy i analiz pojawia się niemal codziennie, a także do śledzenia naszych kanałów podcastowych i kanału wideo na YouTubie. Ja nazywam się Andrzej Kohut. Do usłyszenia.
Wysłuchali Państwo podcastu Ośrodka Studiów Wschodnich. Więcej nagrań można znaleźć na stronie w w w kropka o s w kropka waw kropka p l.